Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję interaktywnej książeczki od Artyk. Książeczka ma w zestawie mówiące pióro. Przeznaczona jest dla dzieci w wieku 3+, a w jej wnętrzu znajdziemy aż 36 stron z zadaniami. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że książeczka ma bardzo fajną i przystępną cenę. Ma miękkie strony, takie standardowe dla książek. Każda strona czegoś dzieci uczy. Pierwsza, jak widzicie, jest o jedzeniu, które smakołyki znajdują się na obrazku. Dzieci mają za zadanie za pomocą pióra, do którego musicie wsadzić baterię, zaznaczyć, co widać na tym obrazku.
Świetnie.
Sok czy też lemoniada znajduje się tutaj i jak widzieliście, pióro zaświeciło się na niebiesko. Jego buźka świeci na niebiesko, jeżeli dziecko wskaże poprawną odpowiedź, lub na czerwono, jeśli nie uda mu się wskazać dobrej odpowiedzi.
Doskonale. Brawo.
I teraz nie mamy tutaj wisienek. Zobaczcie, co nam powie pióro.
Ups. Spróbuj ponownie.
Zachęca do ponownych prób. Gdy dotkniemy stronę gdzie indziej,
O, o. To nie to.
też usłyszymy, że wskazaliśmy błędną odpowiedź.
Spróbuj ponownie. To nie to.
Przechodzimy dalej. Tutaj wciąż pozostajemy w temacie jedzenia, które obrazki przedstawiają owoce. Mamy za zadanie tu wskazać. Zobaczcie, ogórek.
Ups.
Nie.
Świetnie. O, o. Doskonale.
Tutaj musimy dopasować zbliżone do siebie produkty, co jest podobne do papryki. Papryka to warzywo, więc musimy wskazać inne warzywo.
Świetnie.
Tutaj mamy coś słodkiego, musimy wskazać pączusia.
Brawo.
Tutaj jest owoc.
Doskonale.
I na koniec hamburger, no pasuje do niego hot dog.
Świetnie.
Z tych rzeczy oczywiście, które tutaj mamy do wyboru. Dalej są zwierzęta. Na jednej stronie też jest ilustracja, pod którą musimy wskazać zwierzątka, które się na ilustracji znalazły, a tutaj musimy wskazać, które zwierzę tak wygląda. Tutaj też są jeszcze zwierzęta, ale za chwilę będzie co nieco matematyki. Po drodze jeszcze jest farma, zwierzęta, które mieszkają na farmie, jest morze, jest tutaj plaża. Tutaj pory roku i na każdej stronie na górze mamy pytanie. I wiecie, czego mi tutaj zabrakło, żeby pióro mówiło pytanie?
O, o.
Tak, żeby wiecie, te 3-4-latki mogły sobie same z tą książeczką pracować, ale nie mam co narzekać, bo w końcu książeczka ma naprawdę świetną cenę.
To nie to.
Sprawdźcie w porównywarce cen, w opisie tego filmu jest link. O, tutaj już się zaczyna bardziej, można by rzec, edukacyjny wątek, chociaż te poprzednie też były edukacyjne, ale tutaj mamy łączenie kształtów. Musimy znaleźć taki sam kształt, jaki trzyma dziewczynka. Tutaj też mamy kształty. Dalej będą cienie do odnalezienia, taki sam cień. Tu mamy łąkę, tutaj mamy puzzle, musimy dopasować, tutaj kolory, szukamy rzeczy, przedmiotów w tym samym kolorze. Tutaj mamy taki sam wzór do odnalezienia. Znajdź to samo, czyli co się znajduje na tych obrazkach. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. O, i zaczyna się matematyka. Wskaż poprawną odpowiedź, czyli mamy szóstkę i musimy wskazać, gdzie jest z tych elementów 6 przedmiotów.
Brawo. Spróbuj ponownie. To nie ups.
Tak samo pod spodem mamy piątkę, 5 klocuszków i tak dalej, i tak dalej. A tutaj już mamy co nieco do dodawania. Tak samo tutaj musimy wskazać, ile bakłażanów jest na zdjęciu. Mamy na straganie 3 bakłażany, więc zaznaczamy trójkę.
Świetnie. O, o, ups.
Tutaj, jak widzicie, jak wskażemy coś innego, to pióro nas o tym informuje. Tutaj też mamy matematykę i to jest super dla troszkę starszych przedszkolaków również, bo musi obliczyć, ile to jest 8 odjąć 6 i zaznaczyć poprawne obrazki, gdzie mamy tutaj dwójeczkę w tych obrazkach. Domowe obowiązki to są kolejne strony, są zawody i tutaj są atrybuty każdego z zawodów do wskazania. Tutaj mamy zbiory, czyli co tu nie pasuje. Jest pędzel, no i tutaj wskazujemy, co do tego zbioru nie pasuje, co nie pasuje do kolejnego zbioru i tak dalej. Mamy transport, tutaj co nieco świątecznego klimatu również się znalazło. Tutaj też jest co jest w pokoju w wersji świątecznej i ekologia. Na końcu jest labirynt, który już nie działa z piórem, bo jak tutaj gdziekolwiek sobie klikniecie, to usłyszycie spróbuj ponownie o, można sobie paluszkiem próbować połączyć te elementy, które tutaj widzicie i sprawdzić, do czego na przykład ta rybna kość nas doprowadzi, czyli które zwierzę ją zje.
Spróbuj ponownie. To o.
Tak nam to tutaj wygląda. Interaktywna książeczka z przepięknym, przeuroczym, gadającym piórem. Pióro ma bardzo fajny kształt, ono nie ma tutaj żadnych ostrych krawędzi czy elementów, dzięki czemu trzylatki absolutnie nie zrobią sobie nim krzywdy. Myślę, że książeczka ta może być świetnym upominkiem, a jej recenzja jest też na blogu, zajrzyjcie tam koniecznie, w opisie do filmu jest link. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.